Dany jest wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej. Oblicz współrzędne punktu przecięcia wykresu tej funkcji z osią OY. Naszkicuj wykres funkcji f, następnie odczytaj z wykresu przedziały monotoniczności oraz zbiór wartości funkcji. Przykład A. Mamy funkcję w postaci kanonicznej i pierwsza czynność, jaką mamy, to podać przecięcie z osią Y, czyli liczymy wartość funkcji dla argumentu równego 0. Za x dajemy 0, więc minus 0 dodać 3 to 3 do kwadratu dodać 1. Minus czeka, trójkę podnoszę do kwadratu, 9 dodać 1 to minus 8. Zatem w zerze nasza funkcja ma minus 8. I już zaznaczę w zerze minus 8. Dobrze, teraz spróbujemy z postaci kanonicznej odczytać jak najwięcej informacji na temat naszej funkcji. Zobacz, wierzchołek, więc współrzędna P wierzchołka to jest minus 3, współrzędna Q 1. Nasz wierzchołek ma współrzędne minus 3, 1. Zaznaczmy minus 3, 1. Tutaj jest wierzchołek naszej paraboli. Skoro wiemy, że ona przechodzi przez punkt 0, minus 8, to zobacz, oś symetrii naszej paraboli będzie x równe minus 3, więc teraz odbijam nasz punkt, 3 jednostki z lewej strony to będzie minus 6, minus 8. I spróbuję naszkicować moją parabolę. Podpiszę f od x równe minus x plus 3 kwadrat dodać 1. Ok, co mam teraz zrobić? Podać przedziały monotoniczności oraz zbiór wartości tej funkcji. Zatem zapiszę. Funkcja jest rosnąca dla jakich argumentów? Zobaczmy z wykresu. Funkcja rośnie dla jakich argumentów? Od minus nieskończoności do minus 3. Zanotujmy.
Od minus nieskończoności do minus 3. A gdzie nasza funkcja maleje? Dla jakich argumentów? No sądzę, że już bez problemu to odczytasz. Tutaj maleje od minus 3 do nieskończoności. Zatem teraz tylko to zapisz. Od minus 3 do nieskończoności. Ostatnie pytanie, jaki jest zbiór wartości funkcji f? Czyli pytamy o y. Jakież one są? Nasze y czytamy po osi y. Najwyższy to jest jedynka, no i one wszystkie są tam na dół. Zatem zbiór wartości to od minus nieskończoności aż do 1, łącznie z tą jedynką. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.